Ty, no nie. Ale mam chujowe światło w telefonie.
Jakbyśmy mieli jabłczoki, to by nie było problemu.
Kurwa, mam tak, że ten realne przybliżenie, jakie mam w ekranie, jest zupełnie inne niż w oczach. Jakoś dalej.
Dawaj ty.
Konik.
Ten jaki karzeł, kurwa.
Ziomuś. E! Jak jest chłod... Kurde, oni są jak polski październik. O, patrz ten jaki kuc. Taka spierdolina. Typowy, kurde, idzie sobie taki przyjebany, taki gruby. No, <laughs> nie? Patrz, jaki brzuch ma, wygląda jak... Nieważne.
Na jakie roślinę?
E. Ziomuś, czekaj.
Chcesz?
E. Ciekawe, czy będzie to wpierdalał.
Ech, ty kurwa, głupi nie jest. Chcesz?